Cześć, ja nazywam się Michał. Dzisiaj chciałbym co nieco powiedzieć o kredycie dwa procent, który ostatnio jest bardzo modny, bardzo dużo takich pozytywnych opinii ja przynajmniej słyszałem na jego temat. Natomiast chciałbym też powiedzieć o kilku, no powiedzmy, haczykach, czy też rzeczach, o których nie do końca się mówi. No i pod, na koniec podsumować, czy rzeczywiście warto taki kredyt wziąć, czy też nie. Szybciutko powiedzmy o kryteriach, czyli trzeba mieć poniżej czterdziestu pięciu lat, nie można mieć własnego mieszkania ani teraz, w chwili obecnej, ani też w przeszłości nie można było takiego mieszkania mieć. I kolejna rzecz, no to oczywiście trzeba mieć zdolność kredytową, no ale to jest chyba oczywiste. Przejdźmy zatem do tych warunków, które, no, które po prostu ten kredyt dwuprocentowy ma. Pamiętajmy, że dofinansowanie, które dostaniemy, jest na dziesięć lat. To jest tylko dziesięć lat, to nie jest cały okres spłaty kredytu. Później już wskakujemy na normalne oprocentowanie, a myślę, że część osób ym, chyba nie zdaje sobie z tego sprawy i myśli, że to dofinansowanie będzie obowiązywać przez cały okres kredytowania. No jednak, jednak nie. Musimy też pamiętać, że w ciągu tych dziesięciu lat no nie za bardzo możemy coś z tym mieszkaniem zrobić. Oczywiście jakby możemy je sprzedać, tracąc po prostu to dofinansowanie, lub możemy je wynająć, też tracąc to dofinansowanie. Czyli niby możemy wszystko zrobić, no ale zastanówmy się teraz. Zróbmy sobie przykład najmu. Jeżeli takie mieszkanie kupimy w wieku przykładowo dwudziestu pięciu lat, po pięciu latach stwierdzimy, że zakładamy rodzinę, będziemy mieć dwójkę dzieci, potrzebujemy po prostu większe mieszkanie, a mamy na chwilę obecną kawalerkę, no to robi nam się lekki problem, gdyż no nie za bardzo możemy sprzedać to mieszkanie. Pewnie byśmy nie chcieli, nie chcieli jakby utracić tego całego dofinansowania, które otrzymaliśmy, no ale możemy też to mieszkanie wynająć. I co wtedy się stanie, jeżeli takie mieszkanie wynajmiemy? No, ja mówię tutaj o warunkach, które mamy tak naprawdę na dzień dzisiejszy. To jest bardzo takie wbieganie w przyszłość, pięć lat do przodu. Natomiast jak to by wyglądało na dzisiejszy dzień? Jeżeli weźmiemy kredyt dwuprocentowy, no to około czterech procent wyniesie nam R R S O. Natomiast jeżeli dzisiaj weźmiemy sobie kredyt bez dofinansowania, no to R R S O wyniesie nam dziewięć procent. Mówię w przybliżeniu, czyli różnica pięć procent. Jeżeli weźmiemy kredyt na czterysta tysięcy, no to wtedy, jeżeli różnica między kredytem czterysta tysięcy z R R S O cztery procent a dziewięć procent, Ta dopłata wyniosłaby wtedy dwadzieścia tysięcy złotych. Czyli jeżeli byśmy chcieli wynająć nasze mieszkanie komuś, jakiejś osobie trzeciej, musimy wtedy zwiększyć nasz koszt kredytu o dwadzieścia tysięcy złotych rocznie. A ile dostaniemy z wynajmu? Tu jest bardzo dobre pytanie. Przyjmijmy, że takie mieszkanie wynajmiemy za dwa i pół tysiąca złotych, co da nam trzydzieści tysięcy złotych. No ale pamiętajmy jeszcze o podatku. Mieszkanie też się zużywa, musimy pamiętać o amortyzacji. I kolejna rzecz, no mieszkanie nie będzie na pewno wynajęte dwanaście miesięcy każdego roku, tylko zdarzą się powiedzmy miesięczne czy dwumiesięczne przerwy, no, które też musimy uwzględnić. Więc tak naprawdę realnie na rękę dostaniemy dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy. No jeszcze oczywiście też będzie trzeba pewnie podjechać, coś się zepsuje, no jakieś różne sytuacje będą wypadać. Więc tak naprawdę cała ta kwota, którą zarobimy z najmu, przerzucimy ją tak naprawdę do banku. Może się tak okazać. Zostanie nam z tego, no nie wiem, załóżmy pięć tysięcy albo nawet trochę mniej, w zależności jakich najemców będziemy mieli. Więc pojawi się pytanie w takim razie, czy jest sens, po co to w ogóle robić, po co wynajmować mieszkanie, skoro, skoro i tak praktycznie wyjdziemy na zero. Więc tutaj radziłbym się zastanowić, ale mogę dać takiego bardzo fajnego tipa dla osób młodych, które, no młodych, nie młodych, po prostu dla osób, które chciałyby z takiego kredytu skorzystać. Jeżeli ja miałbym e, taką możliwość, to chyba skorzystałbym z niego na nieco innych warunkach. Na jakich? Ano zrobiłbym e, coś takiego. Wykupiłbym mieszkanie od swoich rodziców, e, którzy, no zakładam, mieszkają, wykupiłbym po prostu od nich mieszkanie, oni by mi je sprzedali na tym preferencyjnym kredycie dwóch procent. Oni natomiast otrzymaliby gotówkę, no załóżmy pół miliona złotych y, otrzymaliby gotówką. Następnie za te pół miliona, które oni by otrzymali na konto, oni kupiliby kolejne mieszkanie. I zrobilibyśmy taką roszadę, że tak naprawdę ja byłbym właścicielem ich mieszkania, oni by byli właścicielem mojego mieszkania, e, tylko że mieszkalibyśmy na odwrót, czyli oni by mieszkali w moim mieszkaniu, ja bym mieszkał w ich mieszkaniu. E, tym sposobem mamy pół miliona e, złotych środków i mieszkanie, z którym możemy sobie robić, co nam się żywnie podoba. Możemy je sprzedać, możemy je wynająć, nie mamy żadnych ograniczeń. A zakładam, że raczej większe prawdopodobieństwo jest, że nasi rodzice będą mieszkać tam, gdzie mieszkają od, nie wiem, dwudziestu lat, że będą mieszkać tam przez kolejnych dziesięć dwadzieścia lat, niż my, którzy, załóżmy, mamy dwadzieścia pięć trzydzieści lat, kupimy sobie kawalerkę, a potem będziemy chcieli to mieszkanie zmienić na większe, bo zmienią się po prostu okoliczności. Oczywiście no, jest to takie rozwiązanie, powiedzmy, mm, na granicy prawa, ale na pewno to nie jest zabronione.
No ale radziłbym się zastanowić i myślę, że może to być całkiem fajny pomysł i całkiem inne podejście do tego kredytu dwóch procent. To, o czym warto jeszcze powiedzieć, to dopłaty. Dopłaty są w tym roku, w przyszłym też będą, ale pytanie do którego miesiąca, bo te dopłaty do kredytów najpewniej się skończą. Teraz mamy wybory za chwilę, więc nie ma tego problemu, na pewno te kredyty będą, ale radziłbym się też zapewne pośpieszyć, no bo wydaje mi się, że ta pula kredytów no, nie wystarczy jednak na cały przyszły rok, chyba że po prostu coś się zmieni w przepisach, co oczywiście też jest możliwe. Pamiętajmy, że kredyt ten dwa procent no, powoduje to, że o wiele więcej osób teraz zaczyna szukać mieszkań, więc jeżeli ja byłbym na miejscu osoby, która taki kredyt chce wziąć, no to raczej bym się dosyć mocno naprawdę śpieszył, żeby jakieś mieszkanie kupić, bo zaraz tych mieszkań prawdopodobnie nie będzie. Pamiętajmy, że teraz będziemy, już mamy taką niszę, czy też będziemy wchodzić w tą niszę covidową. Rok dwa tysiące dwudziesty, no jeżeli ktoś wtedy nie dostał pozwolenia, nie, deweloperzy nie występowali o pozwolenia na budowę, no to te mieszkania nie budują się przecież w pół roku, tylko to trochę trwa, załatwienie wszystkich formalności, wybudowanie i tak dalej, i tak dalej, więc teraz no, będzie ta nisza rynkowa raczej dosyć duża, a co za tym będzie szło? No oczywiście będą rosły też ceny. Inflacja, wzrosły ceny materiałów, wzrosły ceny pracowników. To wszystko spowoduje wzrosty cen, no więc jeżeli zastanawiacie się nad tym, żeby taki kredyt wziąć, to sugeruję go brać raczej już niż za pół roku, bo za pół roku możemy się lekko zdziwić, że rynek trochę już odjedzie i też w ogóle już nie, nie będzie wyboru, nie będzie za bardzo w czym przebierać. Generalnie podsumowując, uważam, że to jest dobry pomysł. Jeżeli miałbym taki wybór, na pewno bym z takiego kredytu mimo wszystko skorzystał, ale ja bym skorzystał z niego właśnie w taki pomysłowy sposób, wykupując mieszkanie od swoich rodziców, a za tą gotówkę, którą oni by otrzymali, kupiłbym po prostu mieszkanie, w którym docelowo ja bym mieszkał, ale nie musiałbym się przejmować, czy tam będę mieszkał dziesięć lat, czy pięć, czy trzy, czy je będę chciał wynająć, zrobić cokolwiek. No, może to nie jest w stu procentach etyczne rozwiązanie, no ale cóż, po prostu czasem trzeba kombinować. No ja bym na pewno nie chciał się zablokować z takim mieszkaniem na dziesięć lat i później móc tylko mieszkać w trzydziestometrowym mieszkaniu, tylko mieć też opcję no, zwiększenia swoich warunków mieszkaniowych na na przykład mieszkanie trzypokojowe o o wiele większym metrażu. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zapraszam na stronę internetową, gdzie też można znaleźć trochę materiałów do pobrania, do poczytania. No, zapraszam i zachęcam. Dziękuję, do zobaczenia.